Witam, witam serdecznie, moi drodzy. Mamy piątkowe popołudnie, trochę się późno pojawiam, bo zazwyczaj lubię rano. No, ale y, zeszło mi trochę, bo byłam dzisiaj w szperaczku i przymierzałam jakieś tam ciuszki, dużo sukienek. Zrobię Wam osobny filmik. Y, a teraz Wam właściwie pokażę, co kupiłam, bo nie pokazałam tego dość dokładnie y, <clears throat> w filmiku, co w końcu wybrałam. Ale będę robić podkład, to będziecie widzieć na bieżąco, bo będę mówić, co wzięłam po prostu. Ja w szperaczku tam nie nagrywam głosu, bo jest tam głośno, gwarno, leci muzyka, więc wyciszam wszystkie dźwięki i podkładam głos później. Więc Wam pokażę, co kupiłam. Ale kupiłam dwie rzeczy, które z jednej nie wiem, co zrobię, chociaż jest plan, bo już taką rzecz robiłam i ten stolik leży do dziś. I mam drugi taki pomysł i teraz będzie trzeci, ale to tylko na razie jest pomysł. <laughs> Może kiedyś go zrealizuję, ale to muszę mieć dość duży stół, powiem Wam, bo to są rzeczy, które chcę przykleić. Może tak, na początku pokażę Wam sukienkę z mojej ulubionej marki Janina. Bardzo lubię te rzeczy, one są tak jakościowo fajne, takie przyjazne dla ciała i nie oparłam się, żeby, żeby tego nie wziąć. Trochę się mi poplątała. Będziecie tą sukienkę widzieć na filmiku z ciuszkami. No, jak to jest? Ona jest na ramionczkach. <laughs> Na ramionczkach, tak? Aha, bo tutaj jeszcze jest falbanka i ta falbanka się wy, ona ma taki wzór. Takie, takie boho. I ona jest długa, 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 długa i długa, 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 długa. I na dole ma taki wzór. Tu jest, w pasie jest ściągacz i jest taka falbanka. Bardzo fajna na lato. Nie wiem, czy ja gdzieś lato pojadę albo gdzieś pójdę, ale no, gdzieś muszę wychodzić, więc jak będzie gorąco, to taka mm, sukienka zawsze, zawsze jest fajna, wygodna, yy, bardzo takie, takie płócienko cieniutkie, yy, nieprześwitujące, yy, z bawełną podejrzewam, że łączone, więc to sobie wzięłam. Yy, I wzięłam właśnie to, co myślę, żeby zrobić to. To jest yy, chusta w motyw Picasso. Gdzie ten Picasso jest? Gdzie ta głowa jest? Gdzieś mi, widzicie, to jest tak <laughs> zrobione, że nie widać. O, gdzieś tu była.
Ale się zmyła. O, tu jest chyba. W każdym razie mm, to jest taki typowo picassowski wzór. To nawet jest gdzieś podpisane. O, tutaj jest. O, tu jest. Tu jest pan w kapeluszu. O. Taki, taki motyw. One są dość rzadko spotykane, więc nie zastanawiałam się nad nią długo. I teraz bym potrzebowała albo taką szafkę, albo taki stół, na który bym to mogła przykleić. Zrobić taką, wiecie, taką, taką fajną formę. Tylko to jest śliskie. Nie wiem, jak to się będzie zachowywać. Nie mam pojęcia, ale no wzięłam jakiś tam pomysł na potencjał. Po, potencjał, pomysł ten materiał ma. I drugi obrus żakardowy. Takie coś. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. O, o, o. Piękny kwadrat, na kwadratowy stół. On tutaj ma jakieś metr sześćdziesiąt, bym powiedziała. No ale śliczny. Tutaj z drugiej strony jest taki jaśniutki, a tutaj jest taki piękny, orientalny wzór. Trochę mi przypomina arasy wawelskie, a trochę coś tureckiego, coś arabskiego. W każdym razie bardzo ładny, żakardowy, taki mięsisty, wiecie, taki to, to jest. No i, i tyle. Całe moje zakupy. No wiadomo, że u mnie z tymi finansami nie jest różowo, więc za dużo sobie pozwolić nie mogę. Jeszcze kupiłam jedną bluzkę, ale nie dla mnie, to będzie widoczna na filmie, taka miętowa bluzeczka. To dla znajomej wzięłam. Chociaż też na mnie pasuje, ale, ale kolor nie mój, nie mój kolor, więc pojedzie sobie tam gdzieś w świat do kogoś. No i tak, moi drodzy, to by było tyle, co chciałam Wam pokazać. No i jeszcze w Rossmannie kupiłam sobie, ale gdzieś tam położyłam skarpetki do suszenia stóp, bo idzie lato, zaraz zakładamy sandałki, więc te stópki muszą być jakoś takie ładne, nie? A nie jakieś takie mm, zrogowaciałe, jakby człowiek był w, w jednej setnej krokodylicą. I, i, i no trzeba o siebie zadbać, także ja staram się dbać o siebie. Wiecie, że robię sobie masaże różnego rodzaju, schudłam ostatnio. Waga pokazała ostatnio siedemdziesiąt sześć i trzy, czyli już siódme kilo leci, bo moja waga wyjściowa to była osiemdziesiąt trzy, no w chyba najwyższym momencie to nawet osiemdziesiąt cztery, ale tak osiemdziesiąt trzy i pół mniej więcej, a teraz siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt sześć i trzy, więc schodzę, schodzę, moi drodzy.
Co jadam, to już mniej więcej Wam opowiadałam. Dzisiaj sobie zrobiłam jajecznicę z, z parówką i z pieczarkami i jedna kromka chleba. Jeszcze mi zostało trochę tych grzybków i, i, i parówek, bo nie, nie zużyłam wszystkiego, bo wydawało mi się, że będzie za dużo, ale chyba mi, coś mi się wydaje, że to zjem. Jeden posiłek dziennie, w porywach dwa. Jeżeli wcześniej zjem pierwszy, to drugi jem tak do godziny szesnastej, siedemnastej maksymalnie. Jest to posiłek bardzo taki wodnisty, węglowodanowy, czyli same owoce typu truskawki, winogrona, maliny, jabłka. Kupiłam sobie też takie, wiecie, jest takie, pokażę Wam następnym razem, bo też się nie przygotowałam, takie urządzenie, że się to wbija w jabłko, jest kółeczko i sześć nożyków naokoło. Jak to się tak naciągnie na to jabłko, to wykrawa się ten, te nasiona, które są tam, ten cały ogryzek się wykrawa, a te się rozkładają jak kwiat. I to jest bardzo fajne, bo nie trzeba się męczyć, kroić, tylko po prostu nakłada się to, naciska i to samotnie. Taki plastik za sześć złotych. Wypatrzyłyśmy to w takim sklepie tysiąc jeden drobiazgów. Razem z córką byłam i, i udało się to kupić. Ona już o tym marzyła od dawna, ja nie wiedziałam, o co jej chodzi, że takie w ogóle cuda małe są. No ale fajnie. Kiedyś widziałam do pierogów, ale podobno się nie sprawdzają takie zlepiacze, takie na korbkę, że wkłada się pieroga i, i zaciska się, ale podobno, że się nie zaciska. Nie wiem, nie mam tego urządzenia. I, i, i jeszcze mam lody. Wczoraj sobie tak patrzę do lodówki, patrzę i widzę, że taki już blisko terminu ważności serek mascarpone i otwarte mleko, mleczko kokosowe mojej córki, więc mówię, będą lody. Dosypałam takiego szejka proteinowego w proszku, trochę ery, erytrytolu. Zawsze mi się myli, bo ja to mówię erytrytol, erytrytol, a to ery, erytrytol. <laughs> No, skracam po prostu jakoś tą nazwę, bo mi lepiej brzmi. I dodałam i, i się właśnie zamroziły i, i, i też to taki białkowy właściwie posiłek jest. Staram się najbardziej jak najmniej łączyć tłuszczu z węglowodanami, czyli chleb z masłem, żeby nie jadać makaronu z jakąś dużą ilością tłuszczu, czyli na przykład stopionym masłem albo no, mięso to białko właściwie, ale też jest czasem smażone na tłuszczu, więc jeżeli taki, takie smażone mięso wrzucimy do makaronu, no to, to już jest tam jakiś tłuszcz i, i mączne potrawy łączone ciasta z masłem, albo z margaryną, albo na oleju. To akurat tego, tego nie jadam. I też nie jadam rzeczy błonnikowych, powiem Wam, bo mnie wzdymają. Nie mogę jeść, chociaż uwielbiam i, i pozwalam sobie na to, papryczki nadziewane, takie wiecie, kiszone papryczki nadziewane, konserwowe z takim serkiem, nie wiem co tam jest, jakiś taki typu kozi, czy tam jakiś inny, taki słony w każdym razie. To lubię. Oliwki z migdałami w środku jadam. One mi akurat bardzo nie szkodzą. Oliwki z czosnkiem czasem, ale wolę z migdałami. Oliwki z fetą. To są te zakąski, które można kupić na tym stoisku ladowym w Kauflandzie. Ja przeważnie robię zakupy albo w Kauflandzie, albo w Lidlu. Mam już je podzielone, bo w Kauflandzie są tanie owoce, a w Lidlu jest tanie mięso. I, i, i nabiał jest chyba też tańszy, więc <laughs> trochę tu, trochę tu, żeby, żeby było po prostu taniej i, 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 i tak muszę jakoś funkcjonować przy swoich jakichś tam, no powiedzmy, dochodach. Trochę się podniosłam, powiem Wam, po ostatniej mojej wizycie w pracowni. Jeszcze wczoraj miałam taki dzień, że wstałam, obudziłam się i zaczęłam momentalnie płakać. Właściwie nie wiem dlaczego. I, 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 i nie umiałam sobie z tym poradzić. Dzisiaj już jest troszeczkę lepiej. Jestem w takiej, takim stanie, jakbym pływała na tratwie. Będzie co będzie. Dopłynę gdzieś, to dopłynę. Nie dopłynę, to nie dopłynę. Dziękuję Wam za słowa wsparcia, kochani. Dużo osób próbowało mnie pocieszyć. Bardzo Wam za to dziękuję. No ja po prostu mam takie, takie swoje stany i, i nie zawsze umiem sobie z nimi poradzić. Więc no muszę je po prostu przetrwać, bo innego wyjścia nie ma. No, mówię sobie, że po prostu to minie, to przejdzie, to czasami wiem, że to może być na przykład z powodów hormonalnych, jakichś niedoborów, na przykład magnezu, jakiejś anemii. Nie wiem, czy mam anemię, nie badałam się dawno, ale kiedyś miałam bardzo poważną, więc anemia też powoduje depresję i tarczyca może powodować depresję i okres menopauzalny może powodować depresję i płaczliwość, więc wszystkie te moje stany Potrafię sobie wytłumaczyć, że one się z czegoś tam biorą. Yy, oczywiście no, sama, sama faza depresyjna yy, też gdzieś tam z samej psychiki powstaje. Ja jestem po mocnych stresach po, yy, yy, pourazowych, że tak powiem. I, i to się tam czasem odzywa, mimo tego, że minęło już sporo lat od tych wydarzeń. I, i, i to też jest y, takie przypominające się. Staram się już o tym nie myśleć wszystkim i, i mieć to za sobą, ale gdzieś czasem ten wewnętrzny program, który nabyłam podczas tych zdarzeń i wewnętrzny krytyk mnie też dopada. Taki i cień, odbicie naszych, naszy, naszego wnętrza, tak zwane cienie, to też, też gdzieś tam działa na moją psychikę. I, yy, i po prostu muszę z tym walczyć. Raz lepiej, raz gorzej, także. No to tyle. Co tam jeszcze mamy ciekawego na tapecie? Mamy nowego papieża. Leon czternasty, Amerykanin, jak nigdy. Wygląda na takiego dość poczciwego osobnika, że tak powiem, człowieka. Trochę mi przypomina naszego Jana Pawła drugiego. Ma taki, taką podobną mowę ciała, tak. Ten gest, jak, na, jak tam pojawił się w Watykanie wiernym, to pokazywał mi taką właśnie taką poczciwość, taką ludzką. Tak to odebrałam przynajmniej. Więc miejmy nadzieję, że, że będzie to osoba, która będzie stała na straży wartości katolickich, chrześcijańskich. Znaczy ona stoi zawsze na straży, ale czasem miałam wątpliwości, czy to wszystko idzie w dobrym kierunku. Na przykład jak widziałam tą szopkę kosmiczną na, na Placu Watykańskim, yy, która po prostu no trochę rozjechała mi mój światopogląd, że tak to dziwnie wyglądało. No ale to nie wiem, może Kościół próbował być nowoczesny wtedy i, i te, te ufolutki takie dziwne stały tam jako szopka betlejemska. No, przyjęliśmy to w jakiś sposób, przetrawiliśmy, przeżyliśmy to. Więc teraz zobaczymy, co będzie nam tutaj nowy papież fundował i jak będzie nas bronił przed zakusami demonów, szatanów i tym podobnych.
Ech, no to fajnie, fajnie, że już jest taki, taki spokój, że już zamknęła się jedna epoka i otwiera się następna, że, że, że dalej my jako chrześcijanie mamy swojego przewodnika i przywódcę, <clears throat> następcę Piotra, Jezusa i, i tworzącego naszą, naszą tożsamość religijną. No, no to tyle. Okej. Jeden temat już mamy za sobą. I jeszcze powiem Wam, że przyszedł mi ostatnio taki, taka myśl, bo cały czas mamy taką narrację, jakby gdzieś miała, miała wybuchnąć jakaś wojna w Europie i, i jesteśmy tym straszeni. Ja uważam, że nie wybuchnie. Jest to tylko czcze gadanie ludzi, którzy, którzy gdzieś mają z tego jakieś profity albo po prostu powielanie czyjejś opinii. Ja po prostu w to wierzę, że nie będzie takiej opcji. Chociaż dużo, dużo takich jest działań, które mogą niepokoić i, i, i nie wiadomo, co z tego wyjdzie. Ale ja się tak zastanowiłam nad takim aspektem, kto nas będzie bronił, kto nas będzie bronił. I tak y, był jakiś, jakiś taki filmik na TikToku, obejrzałam właśnie o mm, wzrostu zamożności wśród kobiet. Okazuje się, że my kobiety, mimo tego, że czasem jesteśmy skazane na jakąś tam samotność albo działanie <clears throat> w takim, w takim trybie walki same, zgromadziłyśmy niejednokrotnie pokaźny majątek. I jest dużo takich kobiet i coraz więcej, tym bardziej, że mamy social media, na których można się, młodzi się mogą wybić. I te panie mają o co walczyć. I doszłam do wniosku, że największą liczbą osób, które będą walczyły, będą kobiety. Że my, jak już weszłyśmy w tą rolę męską, to i wejdziemy w rolę Amazonek. Takich, wiecie, wojowniczych Amazonek. Ja już nie mówię o tym, że o tych medycznym terminie Amazonki, kiedy gdzieś tam tracimy kobiecość przez amputację piersi, tylko mówię o Amazonkach, które które były wojowniczkami. Owszem, oczywiście one też miały taką swoją kulturę, że obcinały sobie pierś po to, żeby lepiej władać tymi swoi, swoją bronią. I, i tak przypomniałam, nie wiem, czy ja wam to mówiłam, ale że Aleksander Macedoński miał ogromny problem z, Mac- z Amazonkami, ponieważ kiedy na nie natrafił na, takie, na taki kraj Amazonek, gdzieś tam już nie, nie pamiętam, jak on się nazywał, w każdym razie one i tak, i tak sobie myśli. Wygrać z babami nie honor. Przegrać z babami też nie honor. No i je po prostu ominął. No bo co z nimi zrobić? Fama pójdzie tak czy siak, <laughs> że tak jest i źle, i tak niedobrze. Więc zostały ominięte i oszczędzone. To też jest nasza jakaś broń, że słaba płeć, no ciężko z nią walczyć, przegrać albo wygrać, nie? Więc doszłam do wniosku, że mężczyźni, oczywiście nie wszyscy, nie, nie chcę tutaj generalizować, ale dużo jest mężczyzn, których są po prostu zniewieściali, słabi, a kobiety są coraz silniejsze. Jesteśmy tak już sfeminizowane, że wchodzimy w mnóstwo zawodów męskich i niczego się nie boimy. I idziemy jak tarany, robimy swoje i tworzymy jakieś tam swoje majątki. I dużo jest takich kobiet i podejrzewam, że to one właśnie będą i przywódcami, i żołnierzami w przyszłych konfliktach, jeżeli takie będą, bo mężczyźni będą do tego mniej, mniej mm, przysposobieni, że tak powiem, bo nie chciałabym powiedzieć niezdolni, bo oczywiście mężczyzna ma siłę swoją, jest silniejszy, ale kobiety są sprytniejsze. I ja myślę, że mimo tego, że jesteśmy słabsze, to jesteśmy w stanie tak podejść przeciwnika, że oni nie będą wiedzieli, co się dzieje. <laughs> A zostaną w momencie pokonani w jakiś sposób. Nam po prostu potrzeba tylko, tylko narzędzi, a my już sobie wszystko załatwimy. Także jesteśmy bardzo, bardzo kreatywne, bardzo przedsiębiorcze i pewnie bardzo będziemy zdesperowane, żeby ochronić nasze domy, nasze majątki, nasze dzieci, nasze rodziny, czasem nawet naszych mężów, którzy po prostu są albo nie, nie, tak jak mówię, nieprzysposobieni do takiej, takiej funkcji, bo na przykład ja mówię o takich bardziej kulturach, gdzie ta, ta męskość przechodzi w żeńskość. Nie chcę tu nikogo oczywiście obrazić, i, i, no ale mamy na przykład takie przykłady, że mężczyźni się Mają potrzebę przebierania się w stroje kobiece i czują się bardziej kobieco niż, niż same kobiety czasem. Więc zastanawiam się, jak, jak taka osoba zachowałaby się na polu walki, jak ona by sobie poradziła z czymś takim. A my kobiety, wchodząc w te role męskie, my po prostu będziemy twarde <laughs> i, i nie będzie zmiłuj się. I będziemy to robić z wielką, z wielkim poświęceniem. Tak, taką mam wizję, nie wiem jak wy, ale tak, tak mi się tak, tak mi się wymyśliło, że, że tak może być, że to kobiety będą większą bronią niż mężczyźni. I to nie chodzi o to, żeby że my będziemy wchodziły, wstąp, wstępywały do armii. To bardziej chodzi o to, że my na tym gruncie lokalnym, tutaj swoim, będziemy się w jakiś sposób organizować i, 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 i bronić przed, przed jakimś tam najeźdźcą, kimkolwiek on by nie był. Już teraz sobie mnóstwo kobiet świetnie radzi w takich konfliktach. W momencie rozstań z partnerami. Partnerzy są często agresywni i widziałam takie przypadki, że kobieta tak, ona najpierw zostaje taka zdołowana przez tego mężczyznę, zniszczona, a później coś w nią wstępuje i odradza się jak feniks z popiołów. I to jest piękne i bardzo y, niebezpieczne, <laughs> bo taka kobieta to po prostu idzie jak taran. Ona się już nie zatrzymuje. Y, ona się nie odwraca, idzie po swoje. I, i dlatego też tak myślę, że my teraz jako kobiety jesteśmy mm, bardziej predysponowane, predysponowane do, do walki niż duża część mężczyzn. Oczywiście nie mówię na wszystkich, także panowie nie obrażajcie się, że ja was tak gdzieś klasyfikuję. Po prostu y, bardzo się za, z, y, zawahały te role y, damsko-męskie, że dużo mężczyzn jest w kobiecej energii i dużo kobiet jest w męskiej energii. To się też musi oczywiście, to jest też po to, żeby się to wszystko wyrównało, bo gdyby y, kobieta była w męskiej energii, mężczyzna w męskiej energii, to nie jest dobrze. Kobieta w żeńskiej energii, mężczyzna w też żeńskiej energii, też chyba nie za dobrze. No jak obydwoje w męskiej, to konflikt murowany na bank. No niestety tak, tak jesteśmy stworzeni atawistycznie, że mężczyzna czuje się tak jakby silniejszy od kobiety i ma też obowiązek, takie poczucie, że musi ją chronić jako matkę jego potomstwa. Więc On jest w męskiej energii z samej natury, a kobieta powinna być w żeńskiej energii, a często wchodzi w męską, bo musi, bo takie są czasy i, i w tym momencie, jak się spotyka dwie męskie energie, no to nie jest dobrze, no bo mężczyzna nie chce być z drugim pseudomężczyzną w związku, tylko chce być z kobiecą kobietą. A my kobiety, uważam, że nam dużo krzywdy wyrządził feminizm. Zaczęłyśmy wierzyć w, tą, w ten feminizm i w tą kobiet, w tą męską energię i radzimy sobie po prostu same i często nawet nie potrzebujemy już partnera, bo stwierdzamy, a po co nam taki beznadziejny facet, który właściwie będzie tylko pasożytował na nas i, i, i właściwie żadnej korzyści z niego nie będziemy miały, my sobie same poradzimy, nie? I bardzo często tak teraz jest, że my, tak, my kobiety tak żyjemy w takiej męskiej energii i sobie świetnie radzimy na polu zawodowym, na, na polu społecznym, rodzinnym. No a z tymi panami, no to różnie bywa. No jeżeli jest bardzo męski, no to szuka słabszej kobiety, szuka takiej, której może się zaopiekować. Mężczyzna w żeńskiej energii, a dużo jest takich, bo często wychowani są przez samotne matki i, i one po prostu stłamsiły ich trochę męskość, przekazując im właśnie tak jakby to, co miały kobiecego, dały im, a same stały się bardzo męskie. I, i, i ci mężczyźni szukają tego schematu w dorosłym życiu. Bardzo często są słabi, mentalnie są słabi i, i z tego się też rodzą konflikty, bo my kobiety chcemy twardych facetów, bo same jesteśmy twarde, a okazuje się, że przyciągamy takich, no powiedzmy, nieraz słabeuszy, emocjonalnych, emocjonalnie wrażliwych, ale niezaradnych życiowo i okazuje się, że my musimy być centrum wszechświata, to nam też nie odpowiada, ponieważ wszystko jest na naszych barkach, na naszych głowach i, i my wszystko musimy zrobić same. A często też tych panów tak, tak uczymy, bo nieraz panowie yy, yy, po prostu im tak wygodnie, że oni, że oni mogą przyjść i nic nie robić, bo partnerka wszystko za nich załatwi, jest git, nie? Mogą otworzyć piwo, obejrzeć mecz, no ale niestety muszą wysłuchiwać wszystkich naszych żali, bo często jest tak, że my w tym swoim świecie radzenia sobie później okazuje się, że jesteśmy tak zmęczone i sfrustrowane i dlaczego ten pan nam nie pomaga, dlaczego on siedzi, dlaczego nie wykazuje inwencji i, i tak, no i zaczynają się kłopoty, konflikty. Ja już to nieraz mówiłam, no, trochę się rozwlokłam z tematem. Miałam tylko mówić o kobietach y, wojowniczkach, a poszło znowu w, w temat relacji damsko-męskich. Dobrze, już nie będę przedłużać, bo już trochę Wam tutaj narozkminiałam, nie wiadomo czego. Także filmik o ciuszkach zaraz będę montować, to Wam puszczę, pokażę. Życzę Wam miłego weekendu, dzisiejszego popołudnia, bo już pewnie odpoczywacie sobie troszkę. Tak już żyjecie tym weekendem. Hmm, może będzie ładnie, no to gdzieś się pojedzie, nie? To by było fajnie. Gdzieś spędzić na łonie natury hmm, trochę czasu. O, i mówią, że pogoda będzie, że, że, że już ten, ten chłód znika, ma przyjść znowu ciepłe, y, afrykańskie powietrze wręcz, więc zobaczymy, czy znowu będziemy chodzić w maju y, w, w plażowych strojach już. Także mm, tyle, kochani. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam miłego popołudnia, tak jak mówiłam, weekendu. Wszystkiego dobrego.